Natura, przyroda, biologia to awatar Boga.
Filozofia natury to jest dla mnie sposób patrzenia na świat. Myślę, że przede wszystkim to jest taka nauka, która pokazuje nam, że wszystko jest ze sobą połączone, niewidzialnymi nawet nićmi zależności.
Czym dla mnie jest filozofia natury? No przede wszystkim dla mnie filozofia to nauka, a natura, tak, to co nas otacza, to co żywe i nieżywe, bo też może być natura nieożywiona, tak? Ta część nieożywiona, gdzie, którą mamy pod sobą, skały, ziemia, planety. Dla mnie to wszystko także jest żywe, jest życiem. Czyli tutaj już nasuwa się wniosek, jest to nauka o życiu.
Filozofia natury jest dla mnie lekarstwem, jest dla mnie formą psychologii, formą tego, co nas leczy, co nam pomaga i co łączy nas w całość, kiedy czujemy, że się rozpadamy.
Mi osobiście kojarzy się to na przykład z grzybnią, która oplata całą naszą kulę ziemską i tworzy w ten sposób taki naturalny układ nerwowy. I my też, my ludzie i wszystkie istoty y, jesteśmy ze sobą połączeni i każdy ruch, każda decyzja, każde istnienie ma swoje miejsce i pełni swoją rolę.
Poprzez kontaktowanie się, przebywanie, bycie w połączeniu z przyrodą, jesteśmy w stanie otwierać się, podłączać do tej fali, do tej wibracji boskiej. My do niej, a nie ona do nas oczywiście. Co nam umożliwia rozpościeranie naszych skrzydeł, łączenie się z naszym wyższym ja, z boskim Wi-Fi.
A to znowu wpływa na to, że wiemy, czujemy, synchronizujemy się z pulsem Ziemi, z fabrycznymi ustawieniami. Wiemy lepiej, jak żyć, jakie decyzje zdrowe podejmować, jak funkcjonować w relacji z samym sobą, z najbliższymi, ze światem. Po to jest kontakt z przyrodą dla mnie, by rozumieć to, tę naturę, tę biologię, przez którą manifestują się boskie prawa, które rządzą tym światem.
Dla mnie filozofia natury to przede wszystkim życie w zgodzie ze sobą, zarówno duchowo, jak i fizycznie. To umiejętność wsłuchania się w siebie, zrozumienia, czego naprawdę potrzebuję i nie ignorowania tego w codziennym biegu. To także wewnętrzny spokój, który daje harmonia. Bez zbędnego chaosu, bez gonitwy. Kiedy pozwalam sobie zwolnić, zauważam, że wszystko staje się prostsze, a ja czuję się lepiej. Filozofia natury to też życie zgodnie z rytmem dnia. Bez pośpiechu, bez presji, by wciąż coś osiągać i spełniać oczekiwania. To zaufanie, że wszystko dzieje się we właściwym czasie. I wreszcie wdzięczność. Docenianie tego, co mam, zamiast skupiania się na tym, czego mi brakuje. Kiedy dostrzegam małe rzeczy, które mnie cieszą, życie staje się po prostu lepsze.
Po powrocie z domku w lesie czułam, jakbym niosła w sobie cały spokój i piękno, które tam chłonęłam. Natura wypełniła mnie lekkością, ale jednocześnie siłą, taką, która nie wynika z wysiłku, tylko z harmonii z otoczeniem. Myśli płynęły swobodnie, bez niepokoju, a każda decyzja wydawała się prostsza i bardziej oczywista. Czułam się, jakby moja ekstrawertyczna strona wybudziła się z głębokiego snu, byłam bardziej otwarta na innych ludzi i pewna siebie. Miałam w sobie przyjemną pewność, że mogę wprowadzić w życie zmiany, których wcześniej się bałam albo odkładałam na później. Tak jakby natura przypomniała mi, jak żyć i naprowadziła z powrotem na dobrą ścieżkę.
Ten wyjazd w góry, na łono natury pozwolił mi się dostroić. Przypomniał mi, czym dla mnie jest filozofia natury. Mieszkając w mieście, łatwo zapomnieć, że nie jesteśmy tylko jednostkami. Jesteśmy częścią wielkiego organizmu, który nazywamy Ziemią. Tam, gdzie cisza głośniejsza jest od myśli. Coś we mnie zaczęło stroić, jakby moje ciało przypominało sobie melodię, którą ziemia nuci od zawsze. Każdy kamień, wiatr, liść, to wszystko mówiło tym samym językiem co ja. To nie ja wchodziłam w naturę, to ona przebudzała się we mnie.
Filozofia natury to dla mnie zrozumienie, że granica między człowiekiem a światem jest iluzją. Jesteśmy jak oddech jednej istoty, osobni, a jednak nierozłączni. To świadomość, że harmonia świata jest naszą harmonią, a jego cierpienie naszym własnym bólem. Bo Ziemia nie jest tłem dla naszego życia, jest żywym organizmem, którego jesteśmy częścią i dopiero w tej jedności odnajdujemy prawdziwy spokój.